Witam, tutaj dzisiaj wam pokażemy w Hearthstone'ie, jak zrobić kombosa na dobranie 144 kart. Ze mną nagrywa Kwiatek, a dokładnie Konrad. Jesteś z nami?
No, jestem Konrad, dzień dobry. Witam Kamila.
No cześć. No i zaczęliśmy, bo wcześniej zapomnieliśmy Frapsa włączyć. Wyjść Konrad z dwóch znachorów, bo mam te co 2 HP przywracają.
No, niestety. Możesz, nie, można na razie ich zostawić.
Dobra, to z niczego nie będę wychodził. Wcześniej już próbowaliśmy to robić, ale niestety gra nam się skraszowała i jeszcze nie mieliśmy Frapsa, nie?
<laughs> No właśnie.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
<laughs> Trochę taki wstyd się przyznać, no ale... Było jak było, dobra, teraz tak, jak będziesz miał kapłankę, to powiedz. Bo ja już mam dwa te Mirror Entity.
Ja niestety nie mam, mam elitę łuczniczkę, czyli zabiję ci tych dwóch twoich, no, zrobi tak.
Jeden strzał, jeden trup.
Tak. Tutaj strzał. I tym ci dam strzała.
Okoliczne bandy.
Teraz musisz mi to jakoś tutaj zabić.
Jeden strzał, jeden.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
Nie zaczepiajmy.
Zajumam to sobie, dobra?
No teraz widzimy, że Draw Engine o wiele lepszy.
Okej. Mam Murloka. Mam jeszcze słowo mocy tarcza. Wystawić ją, czy wstrzymać się?
Nie, na razie nie. Nie, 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 wstrzymaj się.
A to jest na chory, to później.
Musimy
To czeka, to cię zabije tego dziada.
A strzelę sobie jednego.
Tego.
Mamy dwóch piromantów, co jest najlepszą opcją.
Ale ten piromanta, on będzie, jak będziemy mieli tych pełno tych, ja?
No ale mam dwa, mam jeszcze drugiego wstać.
Stworków i później go się wystawi, zaklęcie rzucisz. I krąg tego, tak?
Tak.
Dobrze. Dobra, z czego wyjść, bo powiem ci po kolei moje karty. Znachor, kontrola umysłu, znaczy ta kopia, znachor, słowo mocy, tarcza, krąg i ta kopia.
No to na razie nie musisz chyba z niczego. No jeszcze możesz z tych znachorów, ale można i też zostawić na potem. Zabijemy sobie tego, zagramy sobie tego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, osiem kart mam, tak?
Nie zaczepiajmy. Dobra, wyjdę może z tych znachorów, bo mam trochę dużo kart. 8 też.
No to zagraj sobie jednego albo dwa.
Te słowo moty tarcza, co dobiera kartę, też użyć, czy poczekać na ten.
Możesz użyć w sumie, bo to na kapłanki i tak nie.
Co nie? No dobra, to może użyję. Dobra. Jeszcze mam murloka, tego też. To twój moral chyba też dostanie, nie? Czy to tylko przyjazny?
Nie, nie, to nie jest murlok, to jest bestia.
A, głodny grab, okej. Ale to na... Ten murloki przeciwnika też chyba działa, co?
No, normalnie by działało. Dobra, teraz zagrywam akolitę, tylko żebym z niego za dużo kart nie dobrał.
Dokładnie. To ci na razie nie będę atakował. Może mi dać dzika z szarżami dopiero, nie?
No. Mam 8 kart, tak, no dobrze.
Tak, Konrad, już masz 8 kart. O, mam.
Masz kapłankę, czy jeszcze nie?
Dobra, zrobimy tak.
Nie, no nie, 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 nie zabijaj.
Za późno. A to coś złego?
Tak, bo teraz mi jedna karta wypadnie. Miejmy nadzieję, że nie będzie to jakaś ważna. No, elfia łuczniczka.
Dobra. To nie ma za co. Ale to było w planach, bo my tam mamy takie cheaty, że wiemy, co jest w talii.
No.
Nie.
Troszkę Lipton.
Konrad.
Ale... Słucham.
Matka w domu. <laughs>
No, ale śpi już. <laughs>
O, mam kapłankę. Walnąć?
No, nie, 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 no kur...
Jezu, no. <laughs> Mówisz, no. No dobra, nic się nie stało.
Dobra, mniejsza, dobra. Tylko to teraz pamiętaj, że jak będziesz miał drugą, żeby nie zagrywać. Teraz tak, zagramy sobie tak.
No tego wiedziciela, co? Ja dropnąłem kiedyś sam, nie? Kupiłem sobie te teges i... Wiecie. Po co ty go cofnąłeś?
No bo muszę go mieć na potem.
Żeby te... Dobra, mam sekret. O Jezu, mam...
Ice Blocka możesz teraz...
<clears throat> Mam dwa kręgi, dwie kopie i dwie kontrole umysłu.
No to sobie możesz zagrać te dwie kopie. Teraz sobie skopiować te dwie kapłanki.
Na kapłankę, ja?
No.
Dobra.
O, zaraz będę miał chyba nalot do pokoju.
<clears throat> Mam święty cios, to na razie go nie używać, nie?
No nie.
Chyba z niczego nie mogę wyjść.
No nie, no nie, nie, nie wychodzi. Już możesz tego Ice Blocka zagrać w sumie. W następnej turze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć kart, tak.
Ile ty masz kart? 4 w tym, a ja mam 11, ej. Jak to masz?
No to...
Kiedy ty tyle kart dobrałeś?
No bo miałem dwa arka intelekt i tak dalej. Dobra, to zrobimy tak.
A żeby też dobrać, nie?
Chiniesz sobie kapłankę i dobierzesz 3 karty.
Ale czekaj, bo o, mam czo.
No to nie zagrywaj.
No to się chilnąć, ale mi tam parę kart chyba zniknie, wiesz?
Nie no, na razie dobierzesz 3, będziesz miał równo 10, czyli z czegoś będziesz musiał wyjść. To z Ice Blocka zagraj.
Dobra, gnomkę. Daj stronnikowi. Dobierz kartę. I dobierz kartę.
No to zagraj Ice Blocka.
To wyjdzie z tych wszystkich. Ice blocka. I to dobierz kartę, nie? Młodszy inżynier.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
Nie no, bo teraz będziesz miał 10 kart, czyli... A dobra, będziesz miał 9, czyli będziesz miał 10 w następnej, dobra. Nie, zgadza się, zgadza.
Zajumam to sobie, dobra?
To mi nie zabijaj tego na razie. Tego zbieracza łupów.
Podaj mi klucz łukowy.
Zajumam to sobie, dobra?
Dobra.
Nie zabijaj mi tego teraz ten zbieracza.
To kogo mam ci teraz zabić?
Rozbij się, możesz się tą gnomkę rozbić.
Ale jak? Ile mam? 2, 4, 6, 8, mam 9 kart.
No
Zrobimy tak.
Jeden strzał, jeden trup.
Dobra, jeszcze zrobię tego pirata. I to.
Podaj mi klucz łukowy.
Jeszcze tego murloka może, co?
Czekaj, bo nie będę, nie nadążę ci tego zabijać zaraz.
<clears throat> To ja sobie sam ich zabiję.
Ty jeszcze tej kapłanki nie dobrałeś? Nie masz jej na ręce?
Nie.
Z tej twojej gnomki walnij mi tą moją gnomkę, to ją zabiję. Bo ja mam święty cios. Za dwa biję, to wiesz. Nie za... Masz 9 kart. Jak ten, to się jakaś ta ostatnia ci zginie.
No to by mi wyleciał jeden.
Ależ masz te wszystkie potrzebne, to możesz już to ryzykować, wiesz.
No właśnie nie wiem, co jest ostatnie. Chyba coś mało znaczącego.
Ale do kombosa już masz wszystko potrzebne, nie?
Ale to i tak by zawsze była... Chyba tak.
No to możesz...
A ty masz dwa mind control na ręce?
Mhm.
Co tu robić? Co tu robić?
No dawaj tam, to nie tak jakaś gówniana karta.
Skończyły mi się karty.
O, już te karty.
Podaj mi klucz łukowy.
<clears throat> Dobra, teraz...
Masz kapłankę? Jeszcze nie masz pewnie.
Nie mam smoczego jastrząba. Czekaj, to ja będę tak. Dać tej stronikowi plus 2 do zdrowia i dobierz kartę?
No, no, no.
A któremu dać? Temu nie, bo i tak nie zata. A to w sumie byle komu.
No obojętnie.
A tak nie zaatakuje dwa razy.
Możesz kapłankę.
Dobra, mam, jeżeli przeciwnik ma przynajmniej czterech tych, to też to zagrać?
No, zagraj.
Włączam mentalny dyslokator TC-130.
Dobra, i coś jeszcze?
Nie, już nie.
O, mam ten święty cios, to poczekać na coś innego?
No, poczekaj.
Mogę ci jeszcze healnąć, nie? Kurde.
Miałem 30 HP.
A, no to... Masz rację. Czepiaj mnie.
Teraz ja zagrywam Mirror Entity.
Czyli?
Teraz ty musisz zagrać kapłankę.
Właśnie nie mam kapłanki.
Powinieneś już mieć.
Teraz mam, no.
Co zagraj?
Kapłankę, okej.
Ktoś jest ranny? Ktoś jest ranny?
Dobra, to... Teraz zabić...
Zabij mi teraz tego ten.
To zrobię tak i zabiję tego mojego, co?
I healnij mnie.
A nie, nie mogę go zabić. A tym święty cios użyć?
Healnij mnie.
Na tego mojego?
No możesz na tego swojego.
Czy później jak kogoś wywalisz?
Albo już nie, no później, na później, na później.
Dobra.
Moje oczy są otwarte.
Teraz tego twojego ci mogę zabić, wiesz? I zostaną same kapłanki.
Napij się ze mną.
Ktoś jest ranny?
Teraz zabierz mi tym mind controlem tego. Kapłankę?
Tego zdedać swojego?
No. Znaczy zaatakuj w tego mojego. Tego mojego 3-2.
A strzelę sobie jednego.
Mogę go jeszcze zabić, bo mam święty cios.
To walnij w tego, walnij w tego. Nie, bo nie, nie, nie. Nie, nie zabiję go, na razie go nie zabiję.
To wszystko?
Albo w sumie nie, walnij tym świętym ciosem. Cokolwiek. Coś mojego.
Tego 3-1?
No, może być. Jakie masz jeszcze karty?
Dwa kręgi, czo i tego. Kontrola umysłu.
Niech prowadzi cię nefrytowy smok.
Dwa kręgi, czo i co?
No i czo i kontrola umysłu.
Ha, zjebałem.
Czemu?
Bo dostałeś dwie te.
To samo. Czy to tam?
No teraz zagraj te dwa kręgi. I healnij mnie. No teraz mam nadzieję, że nam się gra nie skraszuje.
To prędzej mnie by się skraszowało, bo wiesz.
A, no w sumie tak.
Mam tylko 13 FPS-ów. Dobra, i wyjść czegoś?
Healnij mnie. Healnij mnie.
Wyjść czegoś? Tych sekretów, czy nie?
Zresztą możesz zagrać sobie Zagraj Lore Walkera, żeby było więcej stworów.
Kogo?
Tego ten, czo.
No to mówię, że to. Że tego postawię obok twoich.
Niech prowadzi cię nefrytowy
<laughs> To będzie kombo, nie?
Prowadzi cię nefrytowy smok.
Dobra, i starczy, starczy.
I co już, to wszystko. <laughs> Jezu. Dobra, mam 4 te kręgi. <laughs> 5. 6. 7. <laughs> Jeszcze dużo jeszcze jak będę miał, Konrad. Już
No, zagrałem 4 razy.
mam chyba 10 kart, co?
Czekaj chwilę. Teraz ty zagraj.
Te wszystkie?
Nie no, zagraj chociaż z 5.
Po co mam ich zagrywać w ogóle?
No bo żebym ja je miał. Za każdego twojego dostanę 4, czyli w sumie możesz zagrać 3.
Zagrałem... Ile mam już? Z 5 zagrałem.
No dobra. <laughs>
Jeszcze himna i już kończę turę, okej? <laughs>
No i muszę zagrać szybko i wszystko, żeby się w czasie zmieścić.
Jezu. Czekaj to na chwilę do kuchni.
Spoko.
<laughs> Dobra, jestem.
No dobra. To już chyba zaraz, zaraz będzie koniec.
Jeszcze.
Dobra, już mi chylnęłeś u mnie. Czyli zaraz moja tura, tak.
No to jedziemy.
Kończy mi się czas.
<laughs> Chyba nie zdążysz, jo.
Znowu mi się karty zbugowały. Wysunęły się na koniec mapy. I mi zginął jeden krąg.
No, teraz już ten tego się dobiera, jo.
No teraz. Mi się aż dźwięk zbugował.
Minie. Super. Czy tak od każdej kapłanki, jo?
No.
Ale to od każdej...
Każda kapłanka ci dobiera 12 kart, tak? Masz 5 kapłanek. O, no i wywaliło mnie znowu.
No nie! Żal.
No tak, jak widać, Blizzard wprowadził zabezpieczenia, żeby takich kombosów nie robić. <laughs> Po prostu rozłączanie z rozgrywką.
Prowadził?
Tak mi się wydaje, że wprowadzili to w jakimś patchu pewnie. Już u mnie dostałeś już za 10.
No trudno, moi kochani. Chcieliśmy, ale...
No przynajmniej widać w teoretyce, jak to wygląda. Brakowało nam tylko po jednym stworze na bordzie i w zasadzie to tyle.
Blizzard niestety ten...
No i nie można nadać ponownego połączenia z grą.
No i bardzo wam dziękujemy.
Ale dziękuję za uwagę i zapraszamy do kolejnych filmików.
Łapka w górę i sub. Polećcie znajomych. Siemanko. Nie pożegna się Konrad już.
Pożegnam się, dziękuję, życzę miłego dnia i zapraszam do kolejnych filmików.
LOM.
Elo.